Basiu, no takie, muszę zacząć od takiego pytania. Co się z tobą dzieje, kiedy cię nie widać ostatnimi czasy tak muzycznie na scenie?
Wiesz co, rozwijam przede wszystkim swoją firmę, którą mamy z siostrą, naszą markę.
Czyli wyjaśnijmy.
Czyli jest to Barracuda Wear, są to ubrania, ale mamy też firmę eventową i marketingową, to jest jedna rzecz. A druga, no to piszę płytę, która mam nadzieję, że w okresie marzec, kwiecień zostanie wydana, także już będzie więcej słychać, natomiast nie będzie to muzyka popowa i muszę rozczarować niestety wszystkich tych, którzy czekają na kolejną dawkę muzyki popowej, niestety nie.
Czyli to będzie taki wielki powrót i to będzie powrót Basi czy Candy Girl?
Tak, to będzie Basia Hetmańska. Powrót to jest jedna rzecz, dwa to trochę już urosłam, dorosłam, trochę inne rzeczy mi w tej chwili grają w głowie, więc muzyka będzie bardziej spokojna, ale mimo wszystko elektroniczna. Także zachęcam przede wszystkim do wysłuchania.
Czy to będzie płyta na rynek polski, czy może znów powrócisz, bo była bodajże trasa w Chinach przecież?
Wiesz, to bardziej na polskim, ale praktycznie w 100% będzie w języku angielskim, ale tak naprawdę nastawiam się na rynek polski i chciałabym tutaj trochę dłużej zostać i pokazać moim fanom oraz też nowym słuchaczom, że coś fajnego tworzę.
No właśnie, ale czemu już nie ma tej Candy Girl?
Wiesz co, zmęczył mnie trochę pop, każdy wyrasta, słuchaj, Madonna też na początku była super lolitką, potem trochę spoważniała, a teraz znowu szaleje, więc może ja też będę miała takie etapy. Natomiast w tej chwili jest ten moment, kiedy się wyciszam, kiedy trochę więcej myślę o różnych innych rzeczach i staram się to przekładać na muzykę.
Wspomniałaś, że masz też firmę organizującą eventy, chociażby takie jak dzisiaj jesteśmy. Czy jak się spotykasz z jakimiś przedstawicielami, biznesmenami, to oni widzą w tobie właśnie Candy Girl, czy panią bizneswoman?
<laughs> Tak, często się zdarza na przykład, ponieważ zajmuję się marketingiem, moja siostra zajmuje się takimi eventami, ja zajmuję się bardziej marketingiem, obsługujemy firmę pod względem marketingu i PR-u. I to jest tak, o Boże, ja panią skądś kojarzę. <laughs> Także to nie ukrywam, zawsze jest ten dobry początek, bo zazwyczaj zaczyna się od takiego żartu, a potem przechodzimy już do meritum.
Ale nie zdarzyło się na przykład tak, że ktoś pomyślał, że ojej, chyba pomyliłam osoby.
Nie, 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 tak się nie zdarzyło, natomiast trafiam jak na razie na bardzo fajnych klientów, mamy mnóstwo roboty, także dlatego muszę dzielić swój czas i na nasze firmy, i na muzykę, a przy okazji właśnie, tak jak dzisiaj event z dzieciakami, w ogóle super akcja, bardzo się cieszę, że tutaj jestem, także.